Ośrodek Pomocy Społecznej w Policach od lat prowadzi akcję Stop nie wyrzucaj, oddaj potrzebującym. Dzięki niej można pozbyć się z domu niepotrzebnych rzeczy i w ten sposób pomóc innym. Pomysłodawcą tej akcji wiele lat temu była Telewizja Police. Przy polickich śmietnikach można znaleźć mnóstwo sprzętów i mebli, które wyrzucają mieszkańcy ze swoich domów. Często dość zniszczone, ale zdarzają się jeszcze w dobrym stanie. Przed ich wyrzuceniem warto zgłosić się do Ośrodka Pomocy Społecznej w Policach. Ośrodek prowadzi akcję Stop, nie wyrzucaj, oddaj potrzebującym. Za jego pośrednictwem można przekazać sprawny sprzęt przydatny w gospodarstwie domowym, meble czy drobne sprzęty użytkowe.
Następnie lista tych y, potrzeb oraz telefon kontaktowy umieszczany jest na naszej stronie internetowej oraz ogłoszenie emitowane jest za pośrednictwem naszej telewizji kablowej w Policach, co cieszy się dużym zainteresowaniem, bo niejednokrotnie odbieram telefon z informacją, że y, osoba dowiedziała się o tej akcji z, y, właśnie z telewizji kablowej.
Osoby zainteresowane mogą kontaktować się bezpośrednio ze sobą lub dzwonić do Ośrodka Pomocy Społecznej. Sposób odbioru ustalają między sobą.
Jeżeli oddajecie Państwo sprzęt, meble, to niestety nie można liczyć na transport. Transport muszą sobie zapewnić osoby, które, które są w potrzebie. My niestety nie dysponujemy żadnym samochodem, żeby dowieźć te rzeczy do, do osoby potrzebującej.
Ośrodek prowadzi też magazyn odzieży używanej i butów. Rzeczy oddawane przez mieszkańców są w dobrym stanie. Przed wstawieniem do magazynu pracownicy jeszcze je sprawdzają.
No ludzi bardzo dużo przychodzi. No, od starszych osób po młodzież, no w różnym wieku, prawda? No co najczęściej wybierają? Spodnie, no wie pani, no, piżamy.
Osoby potrzebujące mogą zabrać odzież czy buty bez ograniczenia i za darmo. Są tu także naczynia czy wyprawki szkolne. Magazyn jest czynny we wtorki i czwartki w godzinach od dziesiątej do czternastej w budynku przychodni przy ulicy Siedleckiej. Warto, by każdy mieszkaniec przed wyrzuceniem zbędnych przedmiotów zastanowił się nad potrzebami innych ludzi. Niepotrzebne w jednym domu mogą przydać się innym.